Siemanko, mordeczki. Dzisiaj pogadamy sobie na temat treningu heavy duty, a dokładniej tej całej teorii z dwoma seriami na trening oraz z tą całą fatygą, ponieważ tego jest bardzo dużo na polskim TikToku i naprawdę tu już po prostu od tego wszystkiego dosłownie głowa boli. Więc przechodzimy do tematu. Generalnie ta cała fatyga, jeżeli chodzi o serię pod hipertrofię, opiera się na tym, że nie powinniśmy wykonywać więcej niż dwie serie oraz więcej niż 8 powtórzeń w takich właśnie seriach, czyli więcej niż ta wartość jest źle. Teraz dlaczego? Tutaj wszyscy ogólnie mówią o tym, że powyżej dwóch serii, wręcz nawet powyżej jednej serii, ta fatyga wzrasta. Czyli nasze ciało według tych wszystkich ekspertów jest stworzone do wykonania jednej bardzo ciężkiej serii. Teraz później z każdą kolejną serią ta fatyga rośnie. Czyli na przykład mamy powiedzmy jedną serię, potem dwie, potem trzy, potem cztery na przykład i później pięć. I ta fatyga sobie rośnie, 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 rośnie wykładniczo w górę, gdzie na początku ona jest praktycznie że zerowa, a w przypadku nie wiem, pięciu serii jest ona, nie wiem, maksymalna, tak? To jest nasz maks, jeżeli chodzi o tą ciężkość serii. Dokładnie chodzi nam tutaj oczywiście o tę całą naszą fatygę, czyli wraz z każdą serią mamy coraz mniejsze możliwości w kontekście budowania mięśni, w kontekście takiego przekazu z układu nerwowego do naszych mięśni o napinaniu odpowiedniej ilości włókien z odpowiednią po prostu siłą, tak? I tutaj to generalnie miałoby jakiś sens w momencie, w którym mielibyśmy osobę na skrajnej redukcji, w naprawdę strasznych warunkach, jeżeli chodzi o regenerację. A o tym właśnie bredzą osoby, które mają, nie wiem, 20 parę lat, 18, 19, 17, ogólnie młode chłopaki w sile wieku, którzy boją się, że wykonując więcej niż 8 powtórzeń się przestymulują, robiąc więcej niż dwie serie również będą mieli za dużą stymulację i po prostu się przetrenują. No, większej głupoty ja osobiście tutaj nie słyszałem.
Teraz zobaczcie, na co oni tutaj zwracają uwagę, jeżeli chodzi o te właśnie powtórzenia. Generalnie cała hipertrofia na TikToku opiera się na czym? Na powtórzeniach stymulujących. Od 5 powtórzeń w zapasie do zera. Tak? To jest ta nasza cała skala. Tu mamy oczywiście 4, 3, 2, 1. Gdzie w przypadku 5 serii mamy tylko 0 powtórzeń stymulujących, w przypadku 4 1, w przypadku 3 2, w przypadku 2 serii mamy 3 powtórzenia stymulujące, w przypadku jednego powtórzenia w zapasie mamy aż 4, w przypadku 0 mamy 5. Teraz według nich powyżej tego wszystko jest powtórzeniami nieefektywnymi, śmieciową objętość. Teraz dlatego właśnie według ich rozumowania seria na 8 powtórzeń na przykład jest ok, ponieważ ona daje nam 5 powtórzeń stymulujących oraz 3 nieefektywne. Powyżej tego dochodzimy do sytuacji w przypadku 10 powtórzeń, że mamy to wszystko na równi. Mamy 5 powtórzeń stymulujących i 5 powtórzeń fatygujących. W przypadku, nie wiem, 15 powtórzeń mamy tutaj no bardzo złą sytuację, czyli mamy 5 powtórzeń w porządku i aż 10 nie. Czyli tutaj wykonujemy więcej pracy nieefektywnej, a i mniej pracy takiej realnej w trakcie serii. I teraz, czy to ma faktycznie sens? Nie, to nie ma sensu. Ta cała fatyga generalnie opiera się na takim efekcie w trakcie treningu, który polega na tym, że z każdym powtórzeniem w głąb serii do naszych mięśni gromadzi się coraz więcej metabolitów. I teraz te metabolity powodują, no, że mamy co? Mamy zakwasy, mamy pewne takie uczucie palenia mięśni, po prostu mamy uczucie pompy mięśniowej i teraz w wyniku tego my możemy odczuwać dużo bardziej ciężkość serii i w wyniku tego dojść szybciej do upadku, co nie będzie się wiązało z takim zjawiskiem jak maksymalne zrekrutowanie jednostek motorycznych, maksymalne napięcie mięśniowe spowodowane właśnie takim mimowolnym skurczem mięśni. Tak właśnie takimi słowami tutaj się posługują ci wszyscy specjaliści. I teraz na to patrząc w taki sposób, że ta jedna seria jest faktycznie najcięższa, a już kolejne w głąb treningu są coraz mniej efektywne, czyli w pierwszej serii mamy maksymalny bodziec, w drugiej mamy już mniejszy i tak dalej, bo nasze ciało po prostu mniej rekrutuje tych jednostek motorycznych.
No, jest tak naprawdę takim, wiecie, dzieleniem włosa na czworo. Bo teraz zobaczcie. Oni się skupiają na tym, że nie mogę zrobić więcej powtórzeń niż 8. Nie mogę zrobić więcej serii niż 2, bo już pierwsza jest maksymalna, tam jest maksymalny ten impuls, że tak powiem, nerwowy do mięśni. W drugiej jeszcze ten impuls jest ok, ale tu już i tak jest większa fatyga niż w tej niby pierwszej serii. I w kolejnych tych wszystkich seriach wychodzi na to, że no, ten impuls coraz bardziej słabnie. I to oczywiście może mieć sens. Tutaj nie mówię, że teraz wszystkie badania, które o tym mówią, są nieprawidłowe, że one są złe, bo no, nie będę takim ignorantem. Tutaj oczywiście może być w tym dużo racji, że jednak ta pierwsza seria jest najbardziej efektywna, no bo wchodzimy w nią świeżi, tak? A już kolejne są z większym zmęczeniem, ale na miłość boską. My wszyscy aktualnie żyjemy w czasach, kiedy mamy no jednak dobrobyt, tak? Możemy sobie kupić w sklepie co chcemy, możemy jeść ile chcemy, możemy naprawdę jeść ogromne ilości kalorii i nie przejmować się takimi głupotami tak naprawdę, jak fatyga. Każdy z Was powinien się skupić na tym, aby po prostu zrobić ciężki trening, nie patrzeć na to, ile tak naprawdę tutaj powtórzeń w serii mogę zrobić, a ile nie mogę, tylko zrobić tyle, ile potrzebuję. Są po prostu ćwiczenia, w których ja mogę zrobić tych powtórzeń więcej i jest to spowodowane tak zwanym TUT, czyli po prostu czasem pod napięciem. I powiedzmy przysiad ma ten TUT wydłużony, wyprosty na czwórki na maszynie mają ten TUT po prostu mniejszy, gdzie powiedzmy w przysiadzie jest to na przykład, nie wiem, 6 sekund, a w przypadku takiej maszyny, nie wiem, powiedzmy to będą tylko 3 sekundy. Więc tu już idąc tą logiką, ja mogę zrobić mniej powtórzeń w siadzie i osiągnę ten sam efekt, co w przypadku 20 powtórzeń na wyproście. To wszystko zależy od ćwiczenia. I takie generalizowanie, że od 5 do 8 powtórzeń jest ok, jest po prostu głupotą, bo ćwiczenia są różne. I teraz ktoś tam kiedyś nagrał na TikToku, widziałem, że jeśli nie umiesz zrobić 8 powtórzeń w każdym ćwiczeniu, to nie jest wina tych 8 powtórzeń, tylko to jest wina tego, że ty nie umiesz ćwiczyć.
No nie, bo jeśli ja powiedzmy teraz sobie zrobię rozpiętki na wyciągu na 8 powtórzeń, to ryzyko tego, że po prostu ja będę tam robił wszystko inne, a nie klatę, jest większe niż w sytuacji, w której ja sobie zrobię tą rozpiętkę na 15 powtórzeń, czy może nie wiem, 12 i tak dalej, i tak dalej. To jest tutaj bardzo teraz ważna kwestia, że ilość powtórzeń dobieramy do konkretnego ćwiczenia, do tego, ile tam mięśnie faktycznie ma pracować, bo jeśli ja chcę robić izolację, to chcę zrobić po prostu więcej powtórzeń, aby faktycznie ten mięsień poczuć, żeby robić tam tym, czym powinienem. Oczywiście mogę sobie robić okresowo niższe zakresy, nie wiem, na bicepsie. To nie jest tak, że ja nie mogę, bo jeżeli tak dobiorę ciężar, aby te 5 powtórzeń było dla mnie ok techniczne, to oczywiście ja mogę to zrobić. I tak jest tak samo w przypadku 8 powtórzeń, tylko teraz ryzyko tego, że ja w przypadku 8 ruchów będę bardziej szarpał niż w przypadku 15, jest po prostu dużo większe. Więc tutaj z tymi informacjami radziłbym się zapoznać tutaj jeszcze raz. Pomyślę sobie o tym wszystkim tak na chłodno, bo ja wiem, że jest teraz dużo takiej właśnie nauki w treningu, dużo takiej teorii, dużo takich rozkmin, że właśnie im więcej serii, im dalej w las w treningu, tym po prostu ten impuls z układu nerwowego do mięśnia jest po prostu coraz słabszy, że to nam powoduje, że ten trening jest po prostu mniej efektywny pod kątem hipertrofii, że mamy dużo takich różnych zmiennych. To jest bardzo fajna wiedza. Ja też również oglądam czasem takie właśnie filmiki na temat właśnie hipertrofii, takie bardziej naukowe. To jest bardzo fajne, ale to jest fajne tak do oglądnięcia sobie, nie wiem, do śniadania, do obiadu, do kolacji, żeby sobie tak po prostu popatrzeć na to i spojrzeć na trening troszeczkę innym okiem, ale nadal to wszystko jest proste, jak budowa cepa, jak kurna taka prosta rura. Tutaj nie musimy kminić, czy ja robiąc trzecią serię doznam odpowiedniej stymulacji, czy ja doznam odpowiedniej rekrutacji wysokoprogowych jednostek motorycznych, jak to było w pierwszej serii. Czy będzie jakaś tutaj różnica, czy ja ten upadek zaliczyłem, bo faktycznie to było dla mnie ciężkie, czy może dosłownie kilkanaście sekund odpocząłem za krótko. No, nikt nie chodzi na siłownię z kątomierzem.